Okej, dobra. Miałem kolejną próbę odpalenia tego streamu. Stwierdziłem, że <clears throat> jak już mam chwilę, żeby zacząć coś nagrywać, to równie dobrze może pójść na żywo. A więc być może ktoś zauważył, że jakaś niewypalona transmisja ruszyła na kanale, ale to chyba działa, więc nie jestem pewien, czy liczba transmisji równoległych wlicza też mnie, czy nie, ale jedziemy z tematem. Tym razem Rusty Barrel. Kolejny tytuł z Itcha. Ja sobie tutaj na spokojnie to uruchomiłem. Wyłączam w tle rzeczy, więc jeżeli ktoś przyjdzie w międzyczasie powiedzieć cześć, to jestem. Kolejny mały tytuł niezależny w cudzysłowie, który znalazłem właśnie na Itchu. <clears throat> Dobrze. Rusty Barrel is an old deep sea submarine that specializes in collecting minerals from... Dobra, może na żywo będę tłumaczył. Czyli Rusty... Czyli <laughs> beczka, zardzewiała beczka jest starą łodzią podwodną głębinową, która specjalizuje się w zbieraniu minerałów z podłoża oceanu. A łódź ta raczej ma skromne cechy, jest wolna oraz ma ograniczoną manewrowość. Jest niezwykle trudna do kierowania w wąskich przestrzeniach. I twoim głównym zadaniem jest zebranie minerałów z dna oceanu oraz dowieźć te minerały do celu. Musisz operować w wąskich rozpadlinach na głębokości więcej niż 4000 metrów. Uważaj, ponieważ ta łódź podwodna jest krucha i przecieki są możliwe. Na takie możliwości masz zestaw naprawczy. Powodzenia. O, widzę, że ktoś się pojawił na czacie, więc witamy. Ja celowo mam wyłączoną też kamerę, bo uznałem, że sensu tu nie ma, tłumaczyłem to ostatnio, a też łatwiej mi tutaj zarządzać wszystkim. Powodzenia, dobra. Jedziemy, zobaczymy z czym to się je.
Mi to trochę przypomina, była taka gra Soma. No dobrze. Mamy jakieś koordynaty, 6 celów do zdobycia, kamery. Mamy też łabędzia. <laughs> Czekajcie, dobra. Sterowanie, interakcja, exit from control mode. No dobrze. Mamy jakieś narzędzia do przecieków, gaśnicę mamy. Idealnie. A, okej, czyli tu sobie sterujemy. Tu sobie sterujemy prędkością. Koordynaty możemy zmienić? Nie? To co my tu właściwie możemy A, okej, okej, czyli po prostu tutaj wychodzę ze sterowania. Dobra, to właściwie możemy sobie stanąć tutaj i płyniemy. Dobrze, ale nie jestem pewien w takim razie, jak mamy popłynąć trochę wyżej. O, pojawił mi się jakiś błąd. No dobrze, to coś widzę, że mamy błąd transmisji. Trudno, będziemy mieli wnioski na przyszłość. No nie jestem pewien, czy to nadal streamuję. Sprawdźmy. A właśnie z tego powodu jednak wolę nagrywać i później przesłać. Ale widzę, że coś tutaj nadal leci. Ale widzę, że coś tutaj nadal leci. Dobrze, leci. Więc po tym krótkim komentarzu możemy wrócić do tego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nadal nie wiem, jak mam Dobra, płyniemy. Koordynaty x15, y minus 90, x15, y minus 90, dobrze. No w sumie nie musimy płynąć wyżej, bo zbieramy te minerały. O! Coś zebraliśmy. Dobra, x15. Oj! W coś żem przygrzmocił. X15. Oj. Chwila, chwila. X15. O ja pierniczę. Chyba daleko nie zapłyniemy tą łodzią. Ale dobra, mamy jedno zebrane, więc zakładam, że nie idzie nam najgorzej. No dobrze, no to mamy taki oto symulator łodzi głębinowej. Aż się boję, co tutaj będzie się działo. Oj, oj, oj. O jasny gwint. Dobrze. Ktoś zrzucił na nas jakąś bombę. Aż trzeba się dobrze ustawić w okienku.
No i proszę. Połowa zabawy za nami. Jeszcze nadal nie wiem, gdzie tu ten cały horror będzie w tym, ale... O. Ups, trochę... No dobrze. Okej. Już zaczyna się robić dziwnie dobrze. A najbliższy okręt 225, 120, 225. Dobra, jak widzę taką olbrzymią ciemność gdziekolwiek, to czuję już niepokój. O, ale jest dobrze. Oż, jasna cholera. No i dobrze, mamy kolejny minerał. Na razie... Aż, jasna cholera. Dobrze, na razie czuję bardziej niepokój niż strach, ale... No. Zakładam, że zaraz się coś okaże.
No. Co za piekielny ogień. No, co za dziadostwo. Kurde. <laughs> To w ogóle ma atest? No nie mogę. No. 3, 9, 5, 2, 7, 0. To jesteśmy gdzieś blisko. Szczerze, te koordynaty to taki lekki pic na wodę, bo i tak nie mam za dużego wyboru tutaj, ale troszkę zarzucę. Okej. Nie, nie, nie. Co teraz mam zawracać? I niech zgadnę, jak teraz będę zawracał, to coś się złego stanie. No nie da się przejść. Ej, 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 co jest? Jasna cholera, no.
No dobrze, to już jesteśmy prawie na końcu i <laughs> dobra, koordynaty 410. Co jest? Dobrze, 410. Tam nie może. O nie, nie musisz, teraz mamy wracać całą tą drogę. Dobra, 410 minus 65. Mam wrażenie, że tutaj chyba coś pominąłem.
O kurczę, zaczynam się już gubić w tym. 400... Nie, tutaj byłem. O matko. No. Jest to prawie równie pasjonujące, co wchodzenie po schodach w ostatnim tytule. 410 minus 65 minus 60. Dobra. Dobra, chwila. Minus 65 to będzie 180 stopni, tak? Nie. Właściwie to będzie 0, jeżeli minus 65. Czyli to będzie tu i teraz x 410, czyli to będzie 90. Nie, to powinno być w prawym kierunku, czyli gdzieś w tamtym kierunku, tak? Gdzieś tam. Ale tu jesteśmy zablokowani. Dobra, zobaczmy, czy tutaj i później w lewo, czy da się skręcić. Mam głupie wrażenie, że na samym początku coś mnie ominęło.
410, no dobrze, to tylko <laughs> z kolei Y nam się nie zgadza. O! Czyżbyśmy byli na dobrym tropie? A jasne. O ja pierniczę. To jest lekko przerażające. 410 minus 65. Czy minus 65 to powinno być 0. Czy gdzieś w tamtym kierunku. O fuck, co się dzieje? <laughs> O, nie, proszę, czemu? To nie było to, czego oczekiwałem. Naprawdę. Duża ryba. No nic, no gra była zrobiona z okazji jakiegoś jamu 72-godzinowego. No, ja zobaczę. Może w tym tygodniu jeszcze odpalę coś na szybko, ale właśnie takie krótkie wrzuty były raczej teraz moim, przepraszam, nie były, są teraz moim celem niż jakieś dłuższe tytuły, kiedy właśnie mogę na pół godziny się pojawić znienacka. Więc pozdrawiam wszystkich, którzy wpadli na ten niebywale pasjonujący rejs. Chciałoby się rzec parostatkiem. Więc dzięki, że wpadliście, dzięki za słuchanie Tchnienia Grozy. Już niedługo nowe opowiadanie, które będzie leciało nieco dłużej. I w międzyczasie może właśnie znajdę czas, żeby może nagrać jakąś grę. Więc ja bym chciał wam podziękować za wpadnięcie i trzymajcie się. Hej!